Może jeśli nacisnę dużo guzików, to dostanę dużo przysmaków. Sprawdźmy. Ojej, jaki interesujący zestaw! Praktycznie mogę zrobić ciasto prosto w pudełku Teda. Oczywiście trzeba zacząć od masy. No to biorę się do roboty. Ojej! Zdecydowanie nie chcę jeść surowego ciasta. Nie przejmuj się tym. To jeszcze nie koniec. To okropne! W następnej kolejności czeka na ciebie Nutella. Spodoba ci się. Spójrz na ten wielki słoik czekoladowego kremu. Wszystko jest twoje. Proszę bardzo. Ale to też jeszcze nie koniec. No to mi smakuje. Palce lizać. Uwaga! Dorzucimy jeszcze kolorowej posypki. Z pewnością bez niej tort nie wyjdzie taki piękny. Zamknij oczy, żeby ci nic tam nie wpadło. Gotowe. No i jak? No całkiem fajnie. Nigdy nie myślałem, że spodoba mi się bycie oblanym czekoladą i obsypanym